Dobrze. Postaram się. Szanowny księże proboszczu i dziekanie, nie tylko z nazwiska, tak?
Się złożyło.
Dobrze się złożyło. Szanowny panie dyrektor, szanowni państwo, dla mnie ta wizyta dzisiaj tutaj u państwa to nie jest tylko taka, bym powiedział, wizyta robocza, ale <clears throat> osobiście to wielkie przeżycie. Dlaczego? Bo ja stąd pochodzę. I no właśnie ksiądz już trochę tutaj tego rąbka tajemnicy uchylił. Raz, że mnie uczył, a i bierzmował.
Za mojego czasu był bierzmował. Przed biskup bierzmował.
No, ta, no to tak, tak. U pani dyrektor byłem kiedyś na praktyce. Tam jest dyrektor szkoły, do której chodziłem, moja wychowawczyni. Więc i wielu tutaj z państwa, z którymi na co dzień miałem kontakt i to jest takie bardzo dla mnie no, ważne i chciałem tu osob- osobiście dzisiaj przyjechać. Dlatego nie ma pana przewodniczącego, bo pojechał do policji, bo jest równocześnie spotkanie w komendzie miejskiej, więc uznaliśmy, że pan przewodniczący będzie idealnym reprezentantem w policji, a my tutaj przyjedziemy. Szanowni Państwo, ja już wiem, dlaczego pani dyrektor jedna i druga mają tak dobre wyniki w swojej pracy jako szefowie takich znaczących instytucji, bo jak się ma tylu przyjaciół różnych, no w każdej dziedzinie, nauczyciele, lekarze, yy, przedsiębiorcy, to nie sposób, żeby sobie dobrze nie radzić i, i to widać. I szanowni Państwo, na każdym kroku. Drodzy Państwo, dzisiaj nie przyjechałem tutaj sam, przyjechali ze mną członkowie zarządu, wicestarosta yy, i członek zarządu, który jeszcze do niedawna był wójtem w gminie Słupno, koleżanka szefem Urzędu Pracy, ale już mamy nowego, jest dzisiaj też z nami. No cieszę się, że jest też jeden z radnych powiatowych państwa terenu, Paweł Bogiel, nowy radny, który jednak ma ogromne uznanie społeczne i, i, i dobry wynik tutaj dzięki Państwu zdobył, więc szanowni Państwo, będę mówił, w, że tak powiem, tutaj z ramienia nas wszystkich, którzy dzisiaj to starostwo i ten, ten dział administracji reprezentują. Szanowni Państwo, nie wiem, co można dodać po słowach księdza dziekana, bo tak pięknie to, to, to mało kto potrafi mówić. Natomiast, szanowni Państwo, ja się również posłużę słowami kolendy, która mówi, że z narodzenia Pana dzień dziś wesoły. I drodzy Państwo, jestem takim człowiekiem, który często do takich bardzo pragmatycznych i tekstów, i literatury, ale i działań sięga. I życzę Państwu na te święta, dyrekcji, mieszkańcom, wszystkim tutaj dzisiaj zgromadzonym, właśnie tych takich najprostszych rzeczy, bo one najbardziej cieszą. Poza tym zdrowiem, szczęściem, pomyślnością, to przede wszystkim tego, abyśmy, szanowni Państwo, potrafili czerpać radość z chwili.
Ja, Szanowni Państwo, pracuję od, zazwyczaj od czwartej rano, to różnie to bywa. I naprawdę, pomimo tego, że może nie najstarszy jeszcze jestem, ale zaczynam, <laughs> zaczynam naprawdę rozumieć wagę czerpania tej radości z chwili. I naprawdę, Szanowni Państwo, przede wszystkim tego Wam tu wszystkim i wszystkim tym mieszkańcom życzę. Aby